Kolejny raport z przebudowy Biegańskiego. No nie da się utrzymać trzytygodniowego terminu raportów, bo budów jest w tej chwili bardzo dużo na Bałutach, ale to jest bardzo ciekawa budowa i stąd raport już kolejny. Prace trwają w zasadzie na odcinku od Zgierskiej do Przyrodniczej, też Owocowej po drugiej stronie, bo na tym odcinku jest już położony tymczasowy rurociąg, wodociąg dostarczający wodę. Zakaz ruchu jest w zasadzie na odcinku od Orzeszkowej do Zgierskiej, ale faktycznie prace, jeśli chodzi o wykopy, trwają już nawet za ulicę Malwową, także tu należy zachować dużą ostrożność. Dzisiaj jest sobota, więc robotników nie ma, ale normalnie tu pracują często maszyny, są koparki, są wywrotki, także przejazd jest nawet jeżeli dozwolony, to i tak mocno utrudniony. To jest jedna z największych, chyba najbardziej skomplikowanych technicznie przebudów ulic. Chodzi o instalacje podziemne. Tu jest bardzo dużo przyłączy, bardzo dużo budynków, a jednocześnie są duże drzewa, pod którymi są poprowadzone kanały, więc tu nie można zastosować takiej technologii, że się wszystko rozkopuje, wykopuje, kanały nowe kładzie. Trzeba utrzymać przede wszystkim dostawę znaczy wody, to jest oddzielna sprawa, ale odprowadzenie ścieków z budynków. Po drugie, no nie można tych wszystkich drzew wyrwać, bo to z tym by się łączyło. Dlatego jest dość oryginalna technologia stosowana, że się wkopuje w jednym miejscu, w jednym węźle instalacji kanalizacyjnej i przepycha się pod ziemią do drugiego takiego węzła, czyli od przecznicy do przecznicy się robi taką odcinek nowej kanalizacji bez, od, bez wykopowo. Oczywiście muszą być wykopy punktowe, stąd to może nie jest efektowne, nie jest wszystko rozkopane, ale widać już, że na, o, sporo zrobiono z tych prac na odcinku od Zgierskiej tu do Żarnowcowej, ale to wymaga jeszcze całej serii innych, innych prac. Oczywiście niezależnie od wymiany instalacji podziemnych jest też kwestia położenia nowej nawierzchni. Stąd dosyć długi termin, ale ze względu na komplikacje całkowicie uzasadniony. Termin zakończenia jest przewidywany siedemnastego sierpnia. Oczywiście mogą pewne zmiany tu zajść. Na razie prace postępują, biorąc pod uwagę skalę utrudnień, dosyć dobrze. Front robót jest na tyle szeroki, na ile oczywiście ograniczenia techniczne pozwalają i widać postępy, szczegółów także w stosunku do mojej poprzedniej relacji. Może one nie są widoczne, tak jak mówię, zewnętrznie, ale pracy naprawdę wykonano dużo.